Tutaj mamy Węgry, dukat Goldgulden bez daty Władysława drugiego. Proszę sobie zobaczyć, jaki genialny, wyśmienity stan zachowania jest tego dukata. Wszystko ładnie czytelne. Ostry relief, blask menniczy. Bardzo ładnie zachowany dukat. Pokazuję Państwu awers. Za chwilę pokażę Państwu rewers. Tu mamy awers, a po drugiej stronie mamy rewers tego guldena bez daty. Goldguldena bez daty. Wyśmienicie zachowany jest ten dukat. Przepięknie. Wszystko na swoim miejscu. Bardzo ładny. Rewers. Tutaj mamy awers.